Witajcie moi kochani w kolejnym odcinku z serii Pyknijmy w League of Legends. Wita się z wami D J Pallaside, a także... No możecie się przywitać.
No.
No i ja.
No, no i ja, <laughs> czyli...
No i ja.
<laughs> Skur.
Bardzo dobra. Gramy rankingowy trzy na trzy. Eee, tak więc...
Jakby co zawsze możemy wyjść.
Tak, zawsze można zliwować, prawda? Ale oczywiście tylko jedna osoba tak robi. Gdy się, gdy się denerwuje,
A Naskor?
Czyli ty, Daniel.
gdy się denerwuje, prawda?
Jak ktoś mu kurwa y, stiluje.
Zliwować, yy, myślałem, że chodzi wam zliwować o pokój. Jeżeli jak, nie wiem, nie będzie chciał po, yy, podem, nie pode mną. Jest on teraz lat, no to nade mną jest, no to on nie lubi bardzo grać rankedów, bo nikt dla niego nie jest ogarnięty,
Dobrze, dobrze, dobrze. O, nowy, ej,
Na przykład
więc on może...
nowy champion będzie.
kurwa ty, wszyscy się pizgamy kurwa na midzie, a ty kurwa dżunglę co
Tak.
Nowy champion.
robisz?
Gwiazdka bohatera, wygrać.
Tak, dżunglę, stary, mi kilka osób już pisało, że to nie była dżungla, że ty po prostu jesteś chamski, dlatego tak cały czas robiłeś.
To tak napisał.
Oj, mikrofon mi się znowu ściszył.
Dobra, Daniel banuj. O kurwa, ile nie mam postaci, ja pierdolę.
Teraz tak, kogo banować? Eee, Ramusa?
O Fane by się przydało, albo Noctura, albo Morda, ja pierdolę. Ile tych oni postaci.
Mordekaisera zbanuję.
Jaxa mógłby się zbanować.
Czekaj.
Nie, bo ja biorę Jaxa, ja mogę Jaxa grać.
Mordę zbanuję. Zobaczymy, co oni zbanują.
Dobra, mordę banuj.
Że tutaj mikrofon jest odpowiednio. Dobra, no cyk. O, dobra. Teraz będzie mnie dobrze słychać.
Nie, Xin. Kto ma kurwa W W?
Ja mam W W.
No Tryndę mi...
No, Tryndę mi zbanowali! Fuck!
No mi też! <laughs> Chciałem Tryndę, ja pier...
Jak to? No ja chciałem nim grać, stary.
To chuj, yy, banuj... Yy, Gangplanka.
Czemu Gangplanka?
Czemu Gangplanka?
No właśnie.
<laughs> No bo kurwa...
Jaxa lepiej, bo jak oni wybiorą Jaxa, to kurde Jax jak...
No nie, bo...
Zobaczymy, kogo jeszcze zbanują.
No to...
Zastanowimy się za chwilę.
No dobra.
Dobra.
Akali! To ja biorę kurwa mordę. Ej, pfu.
Mordę zbanowany. To kogo banować?
To ja biorę tego. Yy, banuj Veigara. Albo te, albo Twitcha.
Yy...
Dalej kogo, bo nie wiem, bo nie, Twitcha bez sensu.
No to Veigara.
A nie Jaxa albo Ramuska?
Albo Vayne.
Ja bym, kurde, Jaxa zbanował.
No ja też, dobra, zbanuję Jaxa. Okej, to teraz mam do wyboru zagrać e, Teemo czy Caitlyn.
Renekton. Renekton pod tanka idzie.
Ja, ja mogę wszystkimi swoimi postaciami zagrać, bo mi żadnej nie zbanowaliście.
Józek mówi, że Teemo mam zagrać.
I dwa zbanowaliście. Tryndę i Jaxa żeście mi zbanowali, kurwa. No to chuja biorę Gangplanka, jedziemy ich. Mogę też na nią zagrać.
Dobra, ee, ja biorę Teemo.
Ja biorę Branda.
E, czyli mamy A P, A D, A P i Arek kogo weźmiesz?
Ja, ja będę Olafem, jeżeli kurde, bo tutaj
Czy Gangplanka brać?
Ignite Flash.
dobrze było zagrać.
Ej, zaraz. Myślę, że nowe spele są, bo tak mi się jakoś więcej zrobiło ich.
Gangplanka czy nie?
Mm, mów, mów, dalej.
Tej Gangplanka brać czy nie?
A, nie mamy, nie mamy tanka, ej.
No szybko, stary, masz czternaście sekund.
Nie mamy tanka. Właśnie.
Ja, ja będę w off-tanka szedł, bo będę miał dużo H P.
Team of A P będą.
Ponad cztery koła będę miał.
Dobra. Co? Co ty mówisz?
No dobra, oni grają.
No Amumu, to weź Katarinę może, Arek. Og-
<laughs> Nie, nie, nie.
Kataryna bierz.
ogarniasz?
Kataryna albo Kennena.
Nie.
Nie ogarniasz.
Kurwa!
Ja będę A D.
Renek. No i Renek jak odpali ulti, to będzie...
Uuu.
Dobra, zobaczymy. E... Nie wiem, weź coś dobrego, Arek. Byle nie Trundla. Mają Malzahara. Hmm. Coś...
A Trundle jest y, tym. E, tankiem.
Tak, Amumu Józek mamy.
Ale mamy już tanka, właśnie.
Mamy, mamy tanka, mamy Amumu.
Kogo brać?
Dobra, Arek masz Nocturna, weź Nocturna, wiesz? Weź Nocturna, będzie, będzie nuke.
Yy, no, bierz Nocturna. No. Jak chuj, kurwa.
Mówisz?
No weź, weź.
No ale ty Nocturnem tak y, nie, nie mam tego trzeciego skilla, co
Weź Noct... Ale
No bierz
Olaf ma.
weź Nocturna, lepszy jest.
Nocturna!
No okej.
No i dobra, no.
Tylko czekaj, jak on miał skill rozłożony?
Czekaj.
O Jezus, teraz? Teraz się będziesz nad tym zastanawiał?
Pierwszy... Ej, który pierwszy skill? Fear czy łapkę?
Weź łapkę.
Dobra.
No łapka, bo ona daje do damage'a.
No poza tym Fear ten na dwie sekundy ci się nie przyda. Bo zanim go narzucisz, to oni już uciekną.
Ale ten Fear to zawsze jest coś.
Ale oni uciekną i tak to wiesz, bez sensu.
No ale jednego zawsze można zabić.
Mamy egzosty, mamy egzosty do razy dwa, więc ustalcie jeszcze, kto rzuca pierwszy. Dobra, widzimy się w grze.
Niech tank pierwszy rzuca.
Okej, jesteśmy z powrotem. W takim razie wracamy. Teraz tak, mamy tutaj Renektona, który ma skina.
Renekton skin.
Um, I trzy razy... Aha, właśnie, bo ja na spele nie patrzyłem, jakie oni brali. Czyli Maza ma heal, tego, heala. E, I na, na topa kto idzie? Ja czy, czy ktoś inny?
Nie wiem, ja mogę iść, ale no... Oni są tutaj dwóch rank...
Bo... No tak, bo mają dwa, dwa range, nie?
Chyba że będzie Renekton na topie, to ja mogę pójść.
No bo, ej, jak się sfokusujemy na Kennen, to ona nie ma szans.
Dobra, nic, lecimy.
To co pierwsze brać łapkę?
Weź łapkę, tak. I lecimy na First Blooda w... Wiecie, które miejsce, nie? Tutaj.
Mhm.
Możesz użyć przecież łapy, nie? Na początek, ej. Chyba że nie chcesz many marnować. Dobra, jeszcze napisałem good luck and have frogs, have fun.
Czemu ty sam?
Witaj w Twisted Tree Line.
Kurde, jak ja dawno Nocturnem nie grałem.
Dobra, no i teraz tutaj sobie na nich po prostu będziemy czekać. C V K nie ma ich w krzakach. Huu. To pójść C V K potem tutaj.
Ci, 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 ci.
Kennen, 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 jedziemy. Jazda, First Blood.
Flash.
Ucieknie?
Tak.
No fuck.
Ja nie mam łapki. Nie mam już łapki. Cooldown.
Ale laker.
trzydzieści sekund do pojawienia się stworów.
Jeszcze użyłem flasha.
Mhm.
O, luck. Dobra.
Wiesz co, ja będę...
Rozchodzimy się na line. Chyba że idziemy na dół jeszcze. C V K jest?
Nie ma spoko.
Nie, dwadzieścia sekund jest tutaj.
No jest Malzahar, jest Malzahar, jest.
Nie pociągniesz łapę z brzuchu.
Nic, dobra.
Tak, skilla.
Mhm, jasne.
Ja coś też to przegrałem kurwa przez tego Teemo, bo Teemo to zobacz jak w pizdu.
Stary, nie wiesz, co to jest Teemo.
Pojawiły się stwory.
No wiem kurwa, to jest pada w pięć sekund.
No nie. Zabije.
No tak.
Dobra, może i pada w pięć sekund, ale zabija w pięć sekund. <laughs> Haha.
No chyba chciałeś powiedzieć dwie i pół. Zależy jak go kurwa zrobisz, nie?
Nic, dobra, ja idę na górę czy Nocturne?
Nie wiem, kto jest na górze.
Ej, czy...
No tak, to teraz będziesz ustalał, kto jest na górze.
Aha, Renek.
Jak będzie Malzahar, to nie pójdziesz, tak?
No i okej.
No, no teraz to ja już i tak poszedłem na górę, także zostaje tak, jak jest.
Można szyć, ale oni mają tego.
Byle nie fidować, panowie.
Ja na skor kurwa First Blood.
<laughs> No tak, zobaczymy na kim...
Przepraszam. Przepraszam, Renekton First Blood.
Ale zobaczymy na kim będzie first.
No i tak wiem, że przegramy.
No zobaczymy.
No chyba, że oni są laczki. To wtedy co innego. Ale i tak się nie, nie muszę pod nic prebudować, tylko pod magię. Więc ja mam lekko.
La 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 la. Budujesz się w tanka.
No. No tak, ja tylko pod magię.
Więc ja tu będę Kennen cisnął, bo ona jest papierkowa.
Dobra, odporność na magię.
Znaczy ja też, więc papierek na
On.
Aha, on mnie pizgnął.
papierka może być. Tylko ona nie ma many, tylko energię.
Kurwa, Nasko nie dała się tak, ja pierdolę.
Co ty gadasz?
Ale swituj tylko.
Walczcie, panowie, walczcie.
Tak, last hituj. Malzahar y, range i last hituj. My obydwaj melee i last hit.
Ale masz tylko dobijać, kurwa, nie walić jak pojebany. No patrz, durnie.
Relax, don't do that.
Bo wiesz, on lubi grać tylko z ogarami.
No G Z, kurwa. No właśnie, co mówię, że są no giery, kurwa.
Mówiłem, będę grał tym Olaf.
Ja mam kurwa... Ja mam kurwa full H P, ty prawie nie masz w ogóle, nie?
Co ty mi tu za stuna zasadziłaś, biczko? Gdzie uciekasz?
No, full H P właśnie widzę.
Gdzie uciekasz? No chodź tu. Oh my god.
No uważaj, o kurwa.
No bitches, chodź tu. Mówcie S S.
Tyle się z nią bawię, kurwa.
Ja tutaj nie mam...
S S, cofaj.
Ruchy dwa, trzy, cztery.
Mm.
Widzę, szybko uciekam.
O. Dobrze, że Z V kurwa wziąłem.
Ale za szybko mi tego nie powiedzieliście, nie? No właśnie.
No, od razu jak tylko on ten uciekł.
Nie, ale on ledwo kurwa co zniknął. Nie myślałem, że on jest z tyłu za Malzaharem, kurwa.
Nic, cofam się do bazy po buty.
A ty, Timo, jak budujesz A P czy A D?
Ojej. W A P i w A D.
No, to muszę pyta. Mm. Kurwa, jak mam tylko tylko. Banshee czy Force of Nature? Ba tego, Force of Nature lepiej. Właśnie mam kurwa śmieszną regenerację.
Ciśnijcie Malzahara, jak już będziecie jechać.
No oni na razie na wieży nic nie robią, nie? tysiąc osiemset na dwa K.
Albo nie wiem, bez sensu jest iść na nią od pleców. Ja rozstawię grzyby, potem będzie łatwiej, nie?
Mhm.
Stary, no już piąty, to masz czwarty, kurwa.
No mam czwarte, bo się reklowałem, a już mam piąty, patrz, o. Widzisz? Także żaden problem.
To Haras ją tak, żeby ona się cofnęła. Czy cofnął?
Nie, bo nie chcę podchodzić za blisko, bo ona sadzi stunem też.
Poprowadzę.
Już uciekła. O, bitches!
No, lo, lol, jaki fart.
Ile H P?
I, i, i potrzebuję twoje ulti tylko.
Znowu laker. No dobra.
Dobra, cofnij tym Timo.
Nie, zabiję szósty.
Uważaj, Daniel, y, nie ma ich. Cofaj.
Aha, dobra, to się schowam w krzakach.
No, Maz, Maz idzie do ciebie.
Mało idzie.
Malzahar idzie do ciebie.
No widzę, ale on mnie nie znajdzie. Bo sobie położę jeszcze grzyba. On mi nic nie zrobi. A może mi...
Bo cię kurwa nie widzi.
Stary, boję się w ogóle tam podejść, nie?
<clears throat>
Do tych krzaków.
Malzahar w ogóle mnie nie trafia, więc pozdro. Dla niego.
A co, rzuca tam cały czas?
Tak, rzuca, ale mnie nie trafia.
Nic.
Nie ma Renektona.
Mogę się zrekolować spokojnie.
Chodź tylko przy minionach, zrobimy expa sobie tylko.
Eee, K N N S S też, K N N S S.
Dobra, spoko, my to sobie postoimy, żebyśmy tylko łapali expa.
Także uwaga, nie?
Dobra, jest.
My tylko tutaj stoimy, żeby łapać exp, nic więcej.
Jest K N N, ale nie ma ich. No uważaj, bo Arek jak ci wyleci Malza czy coś, nie?
Dobra. Renek przyszedł. A nie, mam flasha i exhaust.
No i co? Nie, ale oni mają po czwartym levelu, nie? Więc spoko.
Ale jak ci ulti od... A nie, on jeszcze ulti nie ma. A K N N S S, K N N S S.
Piąty. Cofaj, cofaj, cofaj.
K N N zniknęła gdzieś.
Kury! Nie poszło, nie poszło. Miałem odpalić już...
Pozdro, poćwicz.
Yy...
Pozdro, poćwicz, kurwa, żałosny jesteś, ja pierdolę.
Sam jesteś żałosny.
Ale... Malzahar, kretynie, nie ty.
Aha.
Po szesnaście strutki mi bierze. O, fi...
Siabada, siabada, siabada. Nie
Nie, zdąży... nie
Mm.
trafiła.
zdążyłem odpalić drugiego skilla. Idę po buty.
Nie ma ręka.
Dobra, spoko, ja mam grzyby postawione w tamtych krzakach.
Buty. Kurde, jeszcze nie mogę kupić.
Śruty i gwoździe.
Śruty, tuty, harpidruty.
Pie Daniel tylko wyjdzie Dominion, od razu nagrywasz?
No ba.
No tylko, że mnie może nie być w tym czasie.
Peszek.
Aha, Danielek, później podasz linka do Krecji C dwa na torrentach.
No problem. Czy ty sobie znajdziesz to?
Czego?
Crazysa dwójki.
Hmm. Ja mam chyba jeszcze gdzieś tego torrenta nawet.
A S S tutaj, dwóch. S S dwóch, więc tak nie szalej, kurwa, mocno.
Dobra, spoko.
Ja mam gdzieś nawet chyba jeszcze tego twojego torrenta, co ty mi dali, Daniel.
Stanę w krzakach.
Dobra, mam multi.
Siadają kryty, mam runy, nie?
Ej, Daniel, mogę ja wrzucić na file browsera na T S-ie, co nie?
Co możesz?
No, pliki na file browsera.
Mm, znaczy jakie pliki?
Jedziemy tego Renektona.
No, no jak ty mi wrzucasz te torrenty na file browserze?
Renek tu jest.
Wiem. Co? To ja mogę, to nie?
No, tak, możesz, no normalnie. Każdy może.
No, bo ja mam gdzieś, mam gdzieś tego torrenta z, z tego,
Dobra, chuj, nie marnuję many. Żeby w
No to mu wrzucisz,
z
razie co mieć
to on sobie to ściągnie.
Crysisa dwójki, tego co ty mi wysłałeś.
Odsuń się trochę, odsuń, odsuń. Ja muszę recallnąć po resist na magię.
Krytyki, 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 krytyki i krytyki. Krytyki, krytyki, jeszcze raz krytyki, no. Wszystko. W tym temacie. Młody, młody, ja to zaznaczam innego, a ten mi bije innego.
Yy, uważaj, Daniel.
No widzę, widzę, widzę. A spoko, ja mam grzybka postawionego, widzisz tam? Więc jak pójdą ode mnie, to... Czy Renek mógł pójść tylko?
Nie, jest.
A jest, są. Przyjść do was?
Nie, nie trzeba.
Ale Kennen... A nie, dobra.
Nie.
Kennen jest.
Nie no, tego.
Nie wiem, czy oni wardów nie mają, nie?
No, ma, ma, ale mają tylko niewykorzystane, nie? Ma, czekaj, ile Malzahar ma tych sztuk, bo no nie wiem. No tylko widzę, że ma kupione, a nie wiem ile ma sztuk, jebany.
Nie wiem, ma kupione, ale ile, nie wiem. My mamy grzyby, także nie musimy marnować kasy, nie?
No tak, ale grzyby tak się prędzej czy później skończą, nie?
No, ward szybciej się kończy niż grzyb.
Czekaj, o nie ma już, postawił gdzieś, w krzakach pewnie.
No.
To w tych drugich pewnie. Nie trafiłaś.
Nie szalej tak, Daniel.
Dobra, relaks, no stary, ja mam grzybki. Jeszcze mam flesza, wszystko mam, więc ucieknę na dragona, schowam się w krzakach i mi zrobią tyle co nic.
Pamiętaj, że on też ma flesza.
Tak, tylko że on e, ma opóźnienie, jeżeli chodzi o to, co ja zrobię, bo on to widzi dopiero po chwili. I musi zareagować chwilę po tym. A to ile? Ach, ucieknie. Nawet nie będę tego bił.
Ech, nie trafiłem.
Cyk.
Co tu wbił?
Nie wiem, ale nie obchodzi mnie to, bo i tak jest muty.
O.
To dla nas ustawione.
Ale wbijałem cały czas.
No fuck. No fuck, znowu sfleszowała.
G Z Malzahar.
O jest, zabiłem!
O, uciekaj, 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 uciekaj.
O, G Z.
Tej, zabiłem!
No mysyky. Ale G Z.
To znaczy, oh my fucking god.
No wiem.
Dobra. A, bez sensu tutaj siedzieć. Nic, postawię grzybka i... Może jeszcze dżunglę zrobię.
No puszcz się po prostu. Ej, nafiduj się kurwa na tych minionach.
No to se dżunglę zrobię, stary.
Ja
I się cofnę.
No, przewiewa się grzyba, Renekton.
Gdzie? A, tam w, w krzakach tych, nie?
Tu.
Wiem, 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 w których.
Tu.
Najpierw te...
Czemuś ty użył tego, tę umiejętność teraz?
Zły kli- y, mi z klika zrobiłem.
O tego bi.
Chciałem kliknąć łapkę, ale no. Kliknąłem tarczę.
O.
Muszę iść sprzedać poty, bo nie, nie są potrzebne.
Okej. Wow, Kennen mnie minęła. Wow. <laughs> To było dobre. To mi się podobało. Um, teraz tak, zaczynamy od Malady i składamy potem na Short Tooth.
Co ja... E, no dobra.
Okej.
Kennen, masz bufę? Nie masz bufy. Pomóc wam tam na dole? Masz Darknessa?
Nie.
Mogę przyjść. Ej, Kennen gdzieś.
A ja mam ulti.
Kennen biegnie! Widzicie ją?
Mhm.
Tutaj w te krzaki poleciała.
Zauważyłem.
Dalej chodź tu. A w
Ja już tu idę.
A, bo chcą, chcą y, killa mieć, dlatego.
sumie nie musisz... Nie fi fiduj się, fiduj się po prostu. No fiduj się po prostu, fiduj się do góry.
Czekaj, ustawię im grzyby.
Chcą mieć killa, dlatego.
No chcą mieć.
Kennen przyszedł.
Chcą być, chcą być fajni, ale no.
No bo chcą mnie albo lata zabić, dlatego.
No bo Malza jak odpali ulti, to
Prędzej ciebie, bo...
I
wiecie, nie zadacie.
Prędzej ciebie.
możliwe, że będziesz miał Malzahara teraz na górze. O, bo Kennen został.
Prędzej ciebie. Ale w sumie chuj wie, nie? Bo ja mam rezista, to masz flesza, więc na jedno, na jedno wychodzi.
No już im turret odbiję. Albo Kennen ten, albo zrekolował w sumie.
Nie, tutaj siedzi.
Nie, Kennen jest u nas.
Nie, ja mówię o Malzaharze.
Renektona. Mar Malzahar.
A, no, Malzahar regulował się. No, wiedziałem, będziesz miał Malzahara na
O kurwa.
Już jest, ale ćwierć H P ma.
topie.
Turet. Także jest.
Ja bym się cofnął, a nie, jeszcze.
No nie, kurwa, jak na razie jest git.
Jest dobrze. Kiedy on ma w ogóle ósmy level, nie?
A ty? Dwunasty.
Dwunasty.
A, dostałem.
Jego mobek pada w parę sekund. Cztery uderzenia.
Co to w ogóle odwalasz, stary?
Bitches.
Hmm?
Co ty odwalasz?
Mi nic nie zrobi.
Miniony chciałem po prostu tak jebnąć, żeby nie, do, nie dotknął tureta. Ale Renekton mi tylko jebnął, bo Kennen mi chuja zrobił. Ja
Tak?
Dobra, idę tam do was.
poszedł na...
Yy, to strzałka Kennena właśnie ci dużo zrobiła.
No nie.
Ej, no tak. No patrz, ile mi bierze.
Wylecieć wam? Pomóc?
Nie.
Darkness? Darkness na Kennen.
Nie mam many, gościu, ogarnij się.
To...
No weź, Darkness na Kennen.
G Z Mastona.
E, many nie mam. Low.
To ich wystraszyłem chociaż. Znaczy Kennen.
Będzie bolało.
Już głupi komentarz, hach.
Hmm. E, zbudujcie sobie lepiej Merkurki.
Po co?
Ja zostaję przy berserkach, także...
No bo Kennen stun, Malzahar stun, ee, Renekton kurwa
See ya banana.
E, to nie jest stun Malzahara.
stun.
No gdzie uciekasz, dziwko? No i sobie zwiał.
Tak jest!
Dalej, masz już manę?
Mhm.
Ma, ma.
Masz na Darknessa, starczy ci?
No ma.
No to czekaj, zbiję Red Buffę i lecimy.
Mam pełno mamy.
Najlepiej, żeby było kurwa tego, Renektona, nie?
Tylko, że... Tylko, że nie mam za dużo damage'a, więc co ja im gówno
To...
O kurwa, ej.
zrobię.
Pomóżcie mi,
Pada.
O ja pierdolę!
pomóżcie mi, ej. Pomóżcie mi, no.
O kurwa, idę!
No, ej, no dziękuję.
Super!
No świetnie, Arek, nie?
No świetnie, kurde, co miałem zrobić, jak cię zestunował?
No bo ty chciałeś... No, Darknet.
Darkness, idioto, Darkness!
Tak,
Ja
Mówiłem.
tak.
pierdolę.
Będę używał ulti tylko po to, aby zginąć, tak.
No tak, bo to zasłania jednostki, kretynie.
Nie, dobra, a Lat, on jest pro gamerem, nie? On wie lepiej.
No, e, ja tego akurat nie powiedziałem, że jestem pro. To widocznie ty tak chyba uważasz.
No mówiłem ci, że może to warto przegrać.
Krzyczę Darkness, no nie.
Tak, krzyczysz Darkness, jak już masz e, ćwierć H P
No to jeszcze zawsze.
i jesteś zestuno-, jeszcze jesteś zestunowany.
Ja go by tutaj powiedział Darkness, ale to spoko.
Tak.
No nie, dobra, nie, nie kłóć się z mistrzem, nie? Nie kłóć się z mistrzem, bo on wie lepiej.
No to widocznie tylko ty tak uważasz, że jestem mistrzem, bo ja
On, no on wie lepiej.
Dobra, idę po prostu E P F.
tak nie uważam, że ja nie jestem mistrzem.
Po Merkurkę idę.
Bez sensu, nawet nie będę szedł wam pomagać, bo to, to jest bez sensu.
No i giniesz. Brawo.
No jeszcze nafidujcie, no.
No, nie leć tam.
Ja chciałem bronić.
Ja idę rozpierdolić tego tureta.
Chodź tu. Chodź tu.
Rozwalam mi tego tureta i hej banana.
Dobra, rozwal.
Chociaż nie wiem, czy zdążę, bo nie mam minów.
Rozwalić, kurwa. Spokojnie.
Tu już na mnie coś chyba idzie, nie?
Na luzie.
Tam idą.
Nie, jeszcze nie wiem, ale Zachar dopiero, ale on nie zdąży.
Dobra, szybko, szybko miniący.
Jest sama Zachar B, tak, dobrze.
Dobra, zbijam turet.
Przy krzak.
Nie zdążę.
I od razu w nogi.
Jest. Żegnaj.
On też zniszczy.
Rozwalimy dragona.
Lepiej by się tutaj przydało coś. Bo oni w chuj pod H P się robią.
Ja sobie zarzucę Ignite'a nawet, bo...
No ale to jest najgorsze tylko to, że oni mają dwóch range'ów, dlatego. My mamy jednego.
Dobra, mamy dragona.
Dobra, to idę sobie kupić tego.
No, git.
Jest!
Ale do...
O.
Malza wyszedł, wow!
O.
<laughs> Będę udawał głupiego.
A F K. Dobra, ciśniemy ich, ja pierdolę.
<laughs>
No a gdzie może być?
Co za koleś w ogóle.
Dobra, Timo, ej, wszyscy kurwa chodźcie tutaj.
Ej, kto zliwował, co?
To Malzahar!
No przecież, przecież to nie jest ma...
No Malzia.
Przecież to nie jest leave. To jest twoim zdaniem leave?
Kurwa.
Przecież, to jest pomoc dla nas, a nie leave.
Hej! Lol, ten do mnie, że ja nie jestem F K. No ja nie powiedziałem wcale tego.
Dobra, y, a poza tym wiesz, Daniel, czemu tobie nie zdołałem pomóc? Ponieważ byłem pod turetem, a moje ulti jeszcze wtedy nie sięgało do, tu- do krzaków.
E, jakim cudem tutaj nie sięga tutaj? Chyba sobie jaja robisz.
E, no bo to, to nie jest... Na, na trójce jest...
Wciskamy Kennen, Kennen, Kennen! Darkness! Naciśnij Darknessa! Teraz!
Udało ci się zabić.
Szybko, Renekton.
Tak, Renek. O, surrender na tym.
Super, świetnie.
G G.
Good game. No to koniec, to jeszcze pokażemy końcowe statystyki i się z wami pożegnamy.
Końcowe statystyki, co to jest w ogóle?
Takie, w takim razie e, widzimy się już za chwilę.
Aha.
No i okej, dobra, to macie cały zestaw statystyk, e, które... O, jeszcze tutaj wyłączę to. Które zakończony mecz e, posiada. Proszę bardzo. Jakiś spektakularny ranked to to nie był, aczkolwiek jakieś elo wleciały, nie?
No.
Czekajcie, ile dostaliśmy elo punktów.
Ja dostałem dwieście szesnaście.
Nawet, nawet nie wiem.
Ja też nie, bo ja mam poza rankingiem jeszcze.
Nie, no to znaczy, dobra, dobra. E, bynajmniej tak, e, staty dwa jeden zero, zero zero jeden, zero zero jeden, no to w przeciwnym teamie jeden dwa zero to był chyba najsłabszy ranked, jakiego gra-, grałem. <laughs> Aha, i oczywiście Malzahara zraportujemy.
Ja tylko dwa grałem.
E, okej, dobra.
Ja nie raportuję.
No i co tutaj zakupione itemy? sześć trzy K nabite, e, kasy, sto piętnaście milionów zabitych.
Ogólnie kurwa e, bad game ze względu na to, że Malzahar wyszedł.
Um. <laughs> Dokładnie tak.
I musieliśmy kurwa grać dwóch na trzech. A ja to kurwa takich meczy nie lubię.
No i mister Fojownik. A to Polak był, ej! To nie skumaliśmy w ogóle. No ale dobra, mniejsza o to.
To był Polak?
No chyba tak, bo mister Fojownik. Fojownik, no wojownik, nie od wojownika, forownik. Fo, fojo, fojownik, o. Dobra, no to by było na tyle w takim razie.
Ty, może on... Ej, a może on y, cię ogląda i, i wiedział, że może nagrywamy, bo gramy Rankeda.
Ty może, może tak było, no nie wiem, aczkolwiek.
I specjalnie zliwował.
E, a może, może chciał się popisać i będzie pisał w komentarzu, kto wie. Dobra, e, w takim razie e, to by było na tyle. Ja was zapraszam do komentowania, subskrybowania and thumbs up. Komentował D J Pallaside, a także
Lat.
No, skoro i na razie, cześć.
trzymajcie się ciepło, cześć i do następnego odcinka.